Oskar? <laughs> Prezent dla ciebie!
Boże. Co to jest?
Spójrz! Co to może być?
To może być...
Co to może być?
To może być... Um, to może być fotel.
No, co to może być?
To może być fotel.
I to, i to jest fotel.
Diablo. I to jest fotel.
<laughs> I to jest fotel. Oskar, zawsze chciałeś mieć fotel gamingowy, no nie?
Zawsze chciałem mieć. Mhm.
Więc dostajesz najbardziej wypasiony jak jest. To jest y, Diablo. On się nazywa...
Au.
O! X I X I Prime w kolorze Burnt Black.
Burn black.
Oskar, zaraz go wyciągniemy. Tutaj, tutaj jakaś chyba opona się odcisnęła u kuriera.
To daj mi nożyk.
Proszę, masz nożyk. I teraz pokażemy, na jakim ty fotelu siedziałeś do tej pory.
Dzięki. Ej, ale nie hejtujcie tutaj.
Hmm. No, dlatego ty potrzebowałeś fotela odpowiedniego. Siedzisz tutaj bardzo dużo przy stole, a jednak fotel jest bardzo ważny i dla twojego kręgosłupa, dla twojego zdrowia, więc to jest taki fotel, na którym będziesz mógł się w ogóle rozkładać, będziesz miał jakieś tam podpórki.
Bardzo.
No weź dalej, otwieraj, otwieraj, dajesz.
Otwieram.
To do wywalenia. To zabieram, on już wyjeżdża.
Będę tęsknić.
Dobra. No i teraz <laughs> nagrywamy unboxing w tej chwili. Co tam jest w środku? Waga?
Do not put your fingers into the climb mechanism.
No, no. Do not put your fingers. No musimy to teraz poskładać. On jest ciężki.
Wiatrak.
trzydzieści pięć kilo.
Boże.
<laughs> No i co?
Dobra, odkładam już nożyk chyba.
I co? I co? I co?
No, jestem pozytywnie zaskoczony na pewno.
Pozytywnie zaskoczony. Właśnie tak od rana, tak jak mówiłem, że dostaniesz dzisiaj prezent, to tak kwękałeś, bo mówisz, że to w ogóle nie masz tutaj żadnej decyzji, tylko sami za ciebie podejmujemy decyzję i że dostajesz od nas jakieś rzeczy, które ci nie podobają i tutaj ci meblujemy pokój po swojemu, ale tu akurat nie konsultowaliśmy z tobą tego fotela.
No. No właśnie.
Ym, I myślę, że <laughs> to chyba była dobra decyzja. Zresztą zaraz zobaczysz, jak go rozpakujemy, to, to pokażemy, jak on wygląda, bo to jest... O, zobacz. Co ty na to? Co ty na to?
No fajnie wygląda.
No, to jest oparcie. Weź ten, weź to rozerwij.
To po kolei.
The devil's in the details. Tylko nie rozetnij fotela.
Myślę, że chciałem, żebym woli nie roz...
No.
rozcinał.
No. No, what you say?
No fajny.
<laughs> Popatrz, diabeł tkwi w szczegółach. <laughs> Jakie to jest w ogóle milutkie, bo to nie jest taka, wiesz, taka fejkowa skóra.
No właśnie wygląda jak taka skóra właśnie, no.
No właśnie to, to nie jest taka skóra, tylko taki, wiesz, materiał miły, bo taka skóra...
A.
Ja za taką skórą, skórą w fotelach to nie przepadam, bo ona jest yy, taka lepka, nie? Jak, zwłaszcza jak jest gorąco, tak jak teraz mamy lato, to się po prostu do takiego fotela zawsze przykleja. A to jest taki zamsz, taki milutki.
Zamysł.
No, bardzo fajny.
Dobra, wyciągamy.
No to wyciągaj. Łap i wyciągaj.
Oj, jakie ciężkie.
To jest, to jest oparcie. To jakieś regulacje.
Resistance.
No. <laughs> Co tam jeszcze mamy w środku?
To są te podłokietniki.
Popatrz.
No.
Poduszeczka pod głowę.
Czka.
No, on będzie, wiesz, turbo ergonomiczny. Tu masz podłokietniki. O, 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 o. Tak, jeszcze wyciągamy.
A nie, tego chyba nie widziałem teraz. O Jezu, jakie ciężkie to też.
No, tutaj patrz. Patrz, jakie w ogóle siedzisko jest wielkie.
Mają dużą pupę.
Ło, ło. No, ale wyczes. No dobra, składamy, pomogę Ci w takim razie złożyć to krzesło. Już nie będziemy nagrywać samego procesu składania, bo to nam pewnie tutaj zajmie trochę. Ale zaraz złożymy i pokażemy, jak ten fotel wygląda po złożeniu. I zaraz go będziesz testował tutaj.
Dokładnie.
No i to właśnie chodzi o to, Oskar, żeby Ci było wygodnie, ponieważ Ty tutaj cały dzień siedzisz przy tym y, kompie.
Cały dzień.
Cały dzień, no niestety cały dzień. Nie no, na szczęście wychodzisz z domu. Tutaj muszę akurat pochwalić Oskara przed wszystkimi, którzy oglądają ten materiał, że to nie jest tak, że Oskar rzeczywiście cały dzień siedzi, ale gra tam kilka jego piłek, które zostało po tym, jak grał w piłkę nożną, teraz gra w piłkę w siatkówkę, chodzi na siłownię prawie codziennie, więc na szczęście sportu prawie. I ma rower od kilku dni też nowy, więc na tym rowerze zasuwa. Ma taką super turbo kolarkę.
Więc z domu wychodzę raz na jakiś czas.
No, a teraz, teraz jeszcze będziesz miał rzeczywiście taki fotel, który spowoduje, że nie będą ci się krzywić plecy. Będzie ci w ogóle wygodniej, będziesz mógł tutaj <laughs> siedzieć rzeczywiście godzinami, jak zima przyjdzie, nie będziesz w ogóle już nigdzie z domu wychodził, to będziesz po prostu siedział sobie na takim fotelu i będzie ci wygodnie i przyjemnie. Ło, ło. No i co?
No, musimy teraz wykombinować.
<laughs> Chyba czegoś takiego ci tutaj było brak, no nie?
No, potrzebowałem fotela już od dłuższego czasu.
No. Więc taki mamy tutaj teraz piękny fotel dla Oskara. Dobra.
Mam jakąś instrukcję?
Wyłączam. Tak, instrukcja jest, ja tu gdzieś... O, popatrz. Tu masz instrukcję. Yy, tu jest jedna. Tu jest jeszcze jakaś druga. Ta jest w różnych językach.
Au.
Tutaj jest instrukcja składania. O, o, po kolei. No trochę tych kroków jest. User Guide, Warranty. Tu wszystkie elementy, które są tutaj w pudełku. O tak. I to teraz będziemy składać.
Co to jest za coś?
No to jest jakaś regulacja. To jest od spodu chyba regulacja, wiesz? No dobra. Składamy zaraz i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po złożeniu ten fotel.
Dobra.
No, happy hippo?
Happy, tak.
<laughs> Happy hippo. <laughs>
Złożyliśmy. Teraz musimy wykombinować, jak to wszystko działa, bo jak na razie, jak widać, jest trochę Pionowe.
Tak, nie było to wcale bardzo skomplikowane, to złożenie, bo musieliśmy tylko przykręcić oparcie. Tutaj jest oparcie do tej podstawy. E, oprócz tego musieliśmy y, te podłokietniki zamocować. One są tutaj też na cztery śruby montowane od spodu. E, no oczywiście tutaj nóżki z kółkami. Tak to wygląda, tu jest cały taki mechanizm od spodu, o, do regulacji. Ale teraz dopiero Oskar usiadł. Pierwsze, co powiedział już poza kadrem, <laughs> ale wygodne właśnie, ale wygodne.
Wygodne.
Ale teraz będziemy na żywo z wami rozkminiać te poszczególne funkcje tego fotela, bo on ma mnóstwo jakichś dźwigienek.
Tak. Właśnie.
Tu jest, patrz, jakaś dźwigienka z boku.
Tak, po kolei, zaczniemy od.
Po kolei, no. Pociągnij tą dźwigienkę.
Są, są dwie, nie wiem czy... A nie, z drugiej strony nie ma, nieważne. Dobra.
Uwaga.
O!
O! O! <laughs> No to łóżko ci już nie będzie potrzebne, widzę. <laughs>
No fajnie. Dobra.
No fajnie, no.
To pierwszą wiemy, jak teraz to podnieść.
Dobra. Powinna się podnieść sama na sprężynkę.
O.
Podnosi się, tak?
Tak, podnosi się.
Czyli tu masz regulowane y, oparcie.
O. Jest.
Ta podusia też nie wiedzieliśmy, jak się mocuje.
Tak, na magnes.
Zabierz głowę. <laughs> Bo ona nie ma tu żadnych rzepów ani nic, a już się po prostu przyczepia i ona się na magnes tutaj trzyma. Magnetyczna podusia.
Tak.
Pod głowę.
Dobra, następne. Mieliśmy te dwie dźwigienki na dole.
Tak.
To z prawej jest pewnie właśnie ta góra-dół. Czyli nie wiem, jak to się... Poczekaj. Naciskam.
Y, chyba przekręcasz.
Jak to?
Musisz chyba to przekręcić, tą dźwigienkę. O, do, dokładnie tak.
No właśnie staram się.
Tylko zobacz, zobacz, no.
Że tak? Nie, normalnie to się, wiesz, tak podnosi do góry. A może tak?
Wiesz co, ona jest chyba... No i a podnieś popę do góry.
Nie, to, to raczej nie jest.
Nie? A to z drugiej strony?
Czy bo to są napisy na nich, tylko to druga też. Czy on powinien tak?
A, to, i, tak, tak, tak. I teraz puść, przekręć i ona się powinna zablokować w takiej pozycji.
No, no puściłem i...
I nadal ten? A, na, nadal się ten, no dobrze. <laughs> Ale bo możesz też, na pewno będziesz miał możliwość zablokowania w takiej pozycji, czyli możesz sobie odsunąć ten, czy odchylić ten fotel.
Mhm, tak, tak.
Czyli oprócz tego, że samo oparcie się odchyla, zablokowałeś.
O, zablokowałem. Tak, musiałem po prostu dalej w dół nacisnąć.
Ok, czyli, czyli lewym, lewą dźwigienką reguluje się nachylenie całego fotela.
Tak.
Dobra, a teraz prawą dźwigienką to jest góra-dół, tylko to jeszcze nie wiadomo.
Tak. Tylko nie, nie jeszcze nie wykombinowaliśmy, jak to się robi.
Cześć, co tam jest jeszcze jakiś pokrętło od spodu?
Dobra, zejdę na chwilę.
No.
Na razie to wykombinować.
No, ale fajny. Wypasiony rzeczywiście ten fotel.
Czekaj, nacisk. O! Lepiej musiałem to nacisnąć.
O, jest.
No jest.
Jest, dobrze. No dobrze.
Dobra. Następne i teraz te podłokietniki.
Podłokietniki też są regulowane.
Tak, dobra, na początku to... A to chyba jednak jeden z tych drzwi. O, jest.
O, jest, ok. Czyli co?
A czy bo to jest...
To jest dźwigienka?
O, jest.
A, jest. Czyli podłokietniki też można sobie regulować góra-dół.
Czyli do góry.
W ogóle są fajne emblematy.
Teraz...
Diablo Chairs.
Co jest tu jeszcze jakiś dźwięk?
Tu jest X I Prime. Tam w ogóle z tyłu też widziałem fajny emblemat. O, tu z tyłu jest też napisane e, Extreme Prime.
No.
Kolejna. O, to jest do zewnątrz i do wewnątrz.
No, wyczesane to krzesełko. A, jeszcze patrz, można tak regulować.
Tak.
Wow, <laughs> ekstra.
Tutaj też coś jest. Aha, tutaj jeszcze do, do tutaj można jechać tym. Poczekaj. O, tak jeszcze.
A, jeszcze tak można. Wow. <laughs> No, rzeczywiście regulacji jest mnóstwo.
E, fajnie.
No i jak?
No super.
Jak, synu? Zadowolony?
No jak na tronie normalnie.
Jak na tronie. No to...
Jeszcze pewnie jest więcej, o których nie wiemy jeszcze.
<laughs> Będziemy rozkminiać jeszcze tutaj funkcję tego fotela. No, więc Oskarku, to jest od firmy Diablo.
Dziękuję bardzo, Diablo.
Diablo, dziękujemy. <laughs> No, ale ekstra. To jeszcze musimy się uśmiechnąć o podobny fotel dla Lili. <laughs> Diablo. <laughs> Bajer. No, świetny fotel.